CSGOLombard.com to tutaj kupisz końce do swoich ulubionych ruletek. Wszystko za wygodne dla Ciebie metody płatności.
Ukryć go, kurwa. Nie masz siły? Kurwy synu, ty. O mój Boże. Fachowo ręko, ty. Ja pierdolę, no nie mam tarczy większej. Najgorzej, że to w dwóch punktach trzyma, to jest ciężej to ulutować. Kurwa. Pierdolona. Ale benzyna się leje. Gdzie kurwa, zaraz rozpierdolę. Kurbo, oszalał. Cię zaraz urwę. Ja cię kurwa zaraz urwę. Czuję, że będzie część trzecia jeszcze. <laughs> O mój Boże, ile roboty. <laughs> Kurwa, no nie puści, ja pierdolę. O, widziałeś? Robić to trzeba umieć. Przelot jest? <laughs> Jest. Ja pierdolę. To tak będzie słychać? <laughs> Ej, tu przejebane będzie. Chyba muszę tą strumienicę założyć. No i co, majster pospawał? <laughs> Kurwa, człowieku, co to ma być? <laughs> Oj, czuję, że będę zdychał. Będę zdychał, kurwa, od tego spawania. Oj, będę zdychał. Kocopoły takie <laughs> porobione, że hej. Panie, bardzo dobra robota. <laughs> Robić to trzeba umieć. No i co? No i jest zamontowane. Trochę, powiem wam, jest lipa, bo sama z siebie ta przepustnica już trochę przepuszcza i jest taki głośniejszy efekt tego wszystkiego. W każdym bądź razie, jak się ją roztworzy, to kurwa <laughs> łeb urywa.
Normalnie jest masakra. Normalnie słychać, jakby silnik miał kurwa z 5 litrów. <laughs> Aż kurwa rwie koszulkę z ubrania. Takie podmuchy są. Ja cię pierdolę. Ale to jest fajne, kurwa. <laughs> Ciekawe podczas jazdy, czy to łba nie urywa. <laughs> Kurwa. By nie powinno się robić na słońcu, ale... Kto mi kurwa zakaże? Kurbo, oszalał. <laughs> Nawdychasz się znowu chemikali. Oj, majster, majster. Zacznijmy sobie tutaj od dachu. Nie wiem, czy to będzie widać, czy słońce dopierdala. Kit. <laughs> To nie kit, to lakier, tu farba, kurwa. <laughs> Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz? Ej, kurwa, co jest grane? Całe drzwi, kurwa, wyszpachlowane? <laughs> Co jest? Niemożliwe. Ej, teraz nie widzi nic. Co? Niemożliwe. <laughs> Kurwa, nie. Nie, no nikt by tak całych drzwi nie zajebał. <laughs> Ponad normę jest chyba. Kurwa, niemożliwe. Już taka perełeczka. Nie, to już jest normalnie. A to tu jest coś. Tu jest coś nie tak. <laughs> Panie, kurwa. Dobrze jest, tam pierdolisz. Tu jest takie jedno małe wgniecenie.
Z którym sobie bez problemu poradzimy. Tutaj ładnie to się da uratować drzwi. Trzeba będzie przyłożyć łatę, zobaczyć, ile tu szpachli, kurwa, będzie. Patrzcie. <laughs> Pachowarinka tu robiła, widzę. Kręcikiem ktoś zajebał. <laughs> Na gumę do rzucia. A idź pan, kurwa, chuj. To oczywiście też się da zrobić. Majster ogarnie temat. Przy okazji. Już to kurwa było. <laughs> Nasi to byli. Dobra, przejdźmy do bagażnika. Nawet nie zaglądałem, kurwa, jak tam jest. No, otworzyło się. Hops. O, proszę bardzo. Tak się klienta szanuje. <laughs> Proszę bardzo. Tak się, kurwa, kupuje samochody. Dzisiaj sobie zobaczymy na Bawaryczce, czy nie bita była. <laughs> Czy nie jest poszpachlowane gdzieś. Sprawdzimy sobie mierniczkiem. Majster go tutaj skalibruje. Jak obstawiacie? Ja obstawiam, że nie była szpachlowana. Tak mnie się jakoś wydaje. Wydaje mi się, że tylko tu był bity boczek, a tak jest chyba oryginał. <laughs> Pierdolisz pan. <laughs> Ze wszystkich stron, kurwa. <laughs> Ze wszystkich stron? Pierdolisz pan. <laughs> Kurwa, mówiłem, że perełka. A idź pan, kurwa, chuj. <laughs> To już skali nie ma. Patrz, kurwa, jak się można pomylić. <laughs> Jak się można pomylić? Ja pierdolę. On ze wszystkich stron chyba był tak przeciągnięty. Ej, to też z plastiku? <laughs> Niemożliwe. No, to ja robiłem. Kurwa, to też z plastiku. <laughs> Ja cię pierdolę. Całe drzwi są wyszpachlowane. Ej, całe drzwi są zajebane. A tu? Nawet tu niemożliwe. Mierniczek, kurwa, się popsuł. A weź tu. Ej, kurwa, co jest grane? Kurbo, oszalał. <laughs> Co jest, kurwa? Wszystko jest zajebane. Wszędzie kit.
Co jest, kurwa? Coś się popsuło chyba. Ja pierdolę. <laughs> Zarysował już. Nie, tu jest dobrze. Ej, skurwysyny, patrzcie. Całe drzwi zajebały. <laughs> Całe drzwi, kurwa, szpachlą zajebane. No, ktoś nieźle wyprofilował. Kurwa, mogłem wyciąć te słowa, co powiedziałem, jak stałem na schodach, że nie bity. <laughs> Perełeczka. Ja cię pierdolę. Ej, ale nie widać, nie rdzewieje, nie pęka. Dawaj tutaj, nie, tutaj to już czuję po uderzeniach, że jest blacha. A tutaj to jest sztywno bardzo. Jeszcze spojrzymy sobie na słupki tutaj. Tutaj to nawet już szpachle widać, kurwa. <laughs> Szpachlowanie widać, patrzcie. Ja pierdolę, nawet kurwa ktoś nie umył. Weźcie, kurwa, bo cię chuju zaraz. Kurwa, naprostuję. Kurwa. Naprostujesz mnie w kurwia, to nie mogę trafić w śrubę. Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwe. Już urwałem. <laughs> No nie no. Urwałem od spryskiwaczy rureczkę. Dobrze, że majster <laughs> ma specjalistyczne sprzęty do takich sytuacji. Zaraz przykleimy. Kurwa, no co się nie dotknie, to zaraz coś popsuje. Patrzcie. <laughs> Niepotrzebnie tego nita tu wyjebałem. <laughs> Ach, ten fach w ręku. Zaraz majster naprawi. Żeby to mi się tutaj nie porysowało. Już tutaj podłóż tak elegancko. O. Dobra, trzeba iść po sprzęt do takich sytuacji. Hops, hops. Kurbo, oszalał. Hops, hops. O, widziałeś? <laughs> Co to kurwa już porobił? Ale lepiej niż było. Panie, miałeś zrobić, że miało być kurwa korgidał. <laughs> Wyszło jak wyszło. Dobrze jest. Aj kurwa się w gówno wpierdoliłem. Pierdolone kundle.
O, masz. Się majstrów. <laughs> Kurwa, nie kupią kluczy normalnych, tylko rozpiłowywują tak śrubki. Jedna, tu druga. <laughs> Jak to teraz kurwa odkręcić? Będzie przetestować na ulicy. Kurwa, już się oberwał. <laughs> Jak to poleciało? Oberwałem kurwa kółeczko. <laughs> Kurwa. O, SOS można. Myślę, że będą śmieszne filmiki. <laughs> SOS można wcisnąć i co się będzie działo? O kurwa, dzwoni.
Numer alarmowy 112. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Anuluj. Oh shit, co ja zrobiłem?
Halo?
O Jezus, bardzo przepraszam, ale nie wiem, jak to wyłączyć.
Proszę.
<laughs> Oh shit. No kurwa, to działa? Przecież nie ma żadnej karty tu. <laughs> SOS, SOS zadziałał. Ale lipę zrobiłem. <laughs> Nie wiedziałem, jak to się wyłącza.